Chodź ty! Miejscu! Stój!
Czcigodni księża, przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, panowie komendanci reprezentujący służby mundurowe, panie i panowie. Świat na nas patrzy. Takim oto skrótem można ująć sens wydarzeń z listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Rozpad toczących wojnę mocarstw dał nam okazję. Trzeba było być na nią gotowym. I byliśmy. Polacy wykorzystali swoją unikalną szansę na wolność. Przed dziewięćdziesięciu dziewięciu laty zakończyła się droga, która trwała sto dwadzieścia trzy lata. Tyle bowiem minęło od chwili, gdy ostatni z polskich władców, Stanisław August Poniatowski, złożył koronę, do chwili, kiedy Rada Regencyjna przekazała władzę zwierzchnią nad armią wtedy brygadierowi Józefowi Piłsudskiemu. Ten dzień uznajemy za początek niepodległości, ale droga była długa i trudna. Wiele tysięcy naszych rodaków wpadło w tej drodze w czasie walki. Tysiące, wiele tysięcy znalazło się w więzieniach na Syberii, w innych miejscach zesłania. Tysiące, wiele tysięcy zostało zmuszonych do emigracji po kolejnych powstaniach narodowych. Naród polski bowiem nigdy nie zrezygnował, ponieważ nie wolno, nie można i nie uda się pozbawić niepodległości dużego europejskiego narodu. A takim jesteśmy. Takim byliśmy i pozostaniemy. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to dzień, który możemy uznać za dzień ukoronowania. Ukoronowania drogi, w której sprawdziły się polskie elity, polscy przywódcy polityczni, w którym sprawdzili się polscy intelektualiści, że przypomnę działalność Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, Cypriana Kamila Norwida, Stefana Żeromskiego czy zmarłego w czasie pierwszej wojny światowej Henryka Sprawdzili się także polscy żołnierze na wszystkich frontach. Polska otrzymała niepodległość nie tylko w wyniku tego, że pierwsza wojna światowa zakończyła się klęską wszystkich trzech zaborców. Polska odzyskała niepodległość dlatego, że podjęła o nią walkę, że zbudowała wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby państwo stworzyć. I w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, czyli do zakończenia trzeciego Powstania Śląskiego, to państwo obronić i wywalczyć jego granice. Zgromadzeni w dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę odzyskania niepodległości, po długich stu dwudziestu trzech latach niewoli, składamy hołd wszystkim pokoleniom naszych rodaków, dzięki którym dzisiaj możemy przeżywać radość Narodowego Święta Niepodległości.
Ocieniały, podaj rękę, mniej trwały, skracaj mękę swe królestwo, weź pod rękę Maryjo. Ocieniały, podaj rękę, mniej trwały, skracaj mękę swe królestwo, weź pod rękę Maryjo. Z dawna Polski Tyś królowo, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Weź w opiekę naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. Weź w opiekę naród cały, który Żyje
Dla Twej chwały niech rozwija się wspaniały. Gromadzimy się dzisiaj na Eucharystii, aby modlić się w intencji Ojczyzny, której dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę odzyskania niepodległości czcimy. Obchody Święta Niepodległości to nasza cześć dla tych, którzy dla najwyższej wartości, jaką jest wolność i niepodległość Ojczyzny, walczyli i umierali. Miłość do Ojczyzny każe nam dzisiaj stanąć przy ołtarzu, aby podziękować za jej przeszłość i za dar niepodległości, ale także zawierzyć Bogu teraźniejszość i przyszłość Ojczyzny. Módlmy się w tej mszy świętej, aby nasze pokolenia nie utraciły tych wartości, jakimi są wolność i niepodległość, gdyż nie są one nam dane raz na zawsze. Módlmy się, aby nasze dzieci, wnuki mogły żyć i rozwijać się w pokoju. Niech dla niepodległej poświęcają talenty, swoją siłę i wytężoną pracę. Módlmy się, abyśmy wszystkie nasze wysiłki opierali na nadziei płynącej z głębokiej wiary w pomoc Boga. Niech te wartości, które Polacy walczący wypisali własną krwią na sztandarach, Bóg, honor, ojczyzna, będą dla nas przesłaniem, o którym żyjąc w Polsce i poza jej granicami nigdy nie zapomnimy. I wszystkich zapraszam do modlitwy za naszą ojczyznę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, pozdrówcie współpracowników moich w Chrystusie Jezusie, Pryskę i Akwilę, którzy za moje życie nastawili karku i którym winienem wdzięczność, nie tylko ja sam, ale i wszystkie kościoły nawróconych pogan. Pozdrówcie także Kościół, który się zbiera w ich domu.
Pozdrówcie mojego umiłowanego Epeneta, który należy do pierwocin złożonych Chrystusowi przez Azję. Pozdrówcie Marię, która poniosła wiele trudów dla waszego dobra. Pozdrówcie Andronika i Juniasa, moich rodaków i współtowarzyszy więzienia, którzy się wyróżniają między apostołami, a którzy przede mną przystali do Chrystusa. Pozdrówcie umiłowanego mego w Panu Ampliata. Pozdrówcie współpracownika naszego w Chrystusie Urbana i umiłowanego mego Stachysa. Pozdrówcie wzajemnie jedni drugich pocałunkiem świętym. Pozdrawiają was wszystkie kościoły Chrystusa. Pozdrawiam was w Panu i ja, Tercjusz, który pisałem ten list. Pozdrawia was Gajus, który jest gospodarzem moim i całego Kościoła. Pozdrawia was Erast, skarbnik miasta, i Kwartus, brat. Temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą, dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze, Bogu, który jedynie jest mądry, przez Jezusa Chrystusa, niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Pośród narodów głoście chwałę Pana. Pośród narodów. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Śpiewaj Panu, ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Pośród narodów. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich Narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Oddajcie Panu rodziny narodów. Oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Pośród narodów. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. On utwierdził świat tak, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów. Alleluja. Czuwajcie i bądźcie gotowi, bo w chwili, w której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszyscy obecni w naszej pięknej świątyni, którym na sercu leży dobro naszej ojczyzny, troska o nią i o jej rozwój, niech będą pozdrowieni, a Pan Bóg niech otacza swoją opieką i błogosławi. Dlaczego tu dzisiaj jesteśmy? Za chwilę myślę, że odpowiedź na to pytanie zostanie udzielona. Najpierw pewna historia. Prawdziwa czy zmyślona, ale pewna historia z pewnego spotkania. Cześć, jak to dobrze, że cię widzę. Ano cześć, co tam słuchaj u ciebie? W tym tygodniu chyba będzie jedenastego listopada. No będzie, oj, to dzień wolny od pracy, zdaje się. O, to już od pewnego czasu, a co? Słuchaj, ale mi się rzeczy nazbierało do zrobienia i samochód trzeba umyć, i znajomych odwiedzić, i porządek w domu uczynić, i jeszcze spacer zaliczyć, bo przecież trzeba dbać o kondycję. No pięknie, a te biało-czerwone flagi powiewające na powietrzu widziałeś?
No widziałem, chyba mówią o jakimś święcie. Czekaj, o jakimś święcie? No, no dobra, chyba jest rocznica niepodległości. Czego? No wiesz, ja z historii to byłem zawsze cienki. Chyba rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę. O widzisz, przyjacielu, już lepiej mówisz. A która to rocznica? No przecież ci mówiłem, że dat to ja nie pamiętam. Akurat tę jedną to powinieneś. To która? Która? Ty, osiemdziesiąta? Żartujesz? To może osiemdziesiąta siódma? Ty naprawdę dzisiaj żartujesz? Ty, to która? Weź powiedz, bo ja nie mam głowy do dat. Bracie, dziewięćdziesiąta dziewiąta. Ty, to Polska już jest przez dziewięćdziesiąt dziewięć lat wolna? No jest, a co? To mnie zdziwiłeś. Ale wiesz co, powiem ci jedno, ta nasza niepodległość to jest strasznie trudna. I teraz, moi drodzy, po tym spotkaniu dwóch przyjaciół właśnie cofamy się myślami do dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Bo dzień ważny, dzień, o którym trzeba zawsze i wszędzie pamiętać. Dzień, kiedy po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów Polska zmartwychwstała na nowo. Polsko, jak mówił poeta, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat sto, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą. Być sobą, tu i teraz, w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy przeżywamy rok dwa tysiące siedemnasty, to chyba nie jest łatwe i proste, bo jak pokazuje nam i codzienność, i historia, ciągłe zagrożenia, ciągłe niebezpieczeństwa, a jednak to pragnienie bycia wolnym, bycia sobą, nie kimś innym, ale sobą, człowiekiem, który buduje siebie na pewnych normach, zasadach, wartościach, to jest coś niezwykłego. To jest to niezwykłe zaproszenie. Może dobrze, że ta nasza niepodległość jest trudna, bo dzięki temu doświadczamy czegoś bardzo ważnego, bardzo istotnego, bo może dzięki temu człowiek w jakiś sposób gorętszy i większy swe myśli ku swojej ojczyźnie, tej ziemskiej skieruje, I może z racji tego właśnie dzisiejszego dnia coś sobie o niej pięknego pomyśli, przypomni, bo przecież ojczyzna jest w ciągłym rozwoju i wzroście, ale ona jest mocna i piękna mocą i pięknem człowieka. I pewnie te słowa, które za chwilę popłyną, znamy doskonale. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Wyrazić siebie i zakorzeniać siebie. To są te właśnie niezwykle trudne elementy stawania się sobą. Idąc dalej tokiem tej myśli, gdy myślę ojczyzna, to widzę wielki skarb, by zamknąć go w sercu. Jak ten skarb pomnożyć, jak go najlepiej wykorzystać. Temu mają służyć wolność i niepodległość. Zobaczmy, tak blisko nas, na wyciągnięcie dłoni, na kolejne uderzenie serca, na pochylenie się nad pewnymi prawdami. Ale czy to wystarczy? Czy jeszcze czegoś potrzeba, by być sobą? I znowu odpowiedź jest jasna. Wolność trzeba stale zdobywać, jak już słyszeliśmy. Nie można jej tylko posiadać, bo, braci i siostro, przychodzi jako dar, a utrzymuje się przez zmaganie. I co więcej, całym sobą płacisz za wolność. Więc to wolnością nazywaj, że możesz płacąc ciągle na nowo siebie posiadać. Czyli co? Czyli jak? Czyli gdzie? Może ten nieznający historii z początku naszego spotkania zapytać. Co ty jeszcze chcesz, człowieku, ode mnie? Ja mam tyle spraw na głowie, problemów i rzeczy do rozwiązania, a ty jeszcze mi tu jakieś takie... Czekaj, nie jakieś takie. Bo jakby tego czegoś, jakiegoś takiegoś nie było, to nie wiadomo, gdzie ty byłbyś teraz i o czym byś myślał, jak byś mówił. A więc nie wolno ci tego odrzucić. Bo jeśli odrzucimy pewien kodeks zasad, wartości, jeżeli odrzucimy piękną, choć trudną historię i kulturę, pracę iluś pokoleń, to czekaj, to co zyskamy? To co się wtedy stanie ze mną, jeśli ja powiem wszystkim, teraz to ja wam dopiero pokażę, jak się dba o różne rzeczy. Ty nic nie pokażesz, bo jeśli nie będziesz zakorzeniony w przeszłości, w normach, w zasadach, w Bogu, to ty nic nie pokażesz. Ty spłoniesz szybko jak garść niepotrzebnych nikomu resztek po wymłóconym zbożu i zostanie z ciebie garstka popiołu.
I co wtedy? Wyzwanie tej ziemi rzucone nam, by stanowić o wspólnym dobru i mową własną jak sztandar wyśpiewywać nowe dzieje, to także jest ta ojczyzna tu i teraz, zakorzeniona, umocniona poprzez wartości, normy i zasady. I znowu to zmaganie ze sobą. Jak człowiek nie walczy, to bardzo szybko ulega samozachwytowi, a przez to ginie. Dlatego ciągła gotowość, czujność i walka. I pewnie te słowa znane niech to nasze dzisiejsze zamyślenie zakończą. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją sobie jak skarb, pytam, jak go pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń. Moi drodzy, dziewięćdziesiąt dziewięć lat to już jest pewien niezwykły dar z jednej strony, ale także z drugiej strony wielkie wyzwanie. Pamiętajmy, jeśli w tym wszystkim, co będzie tworzyło nasze bycie dla ojczyzny, Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko będzie inne. Niech więc Bóg, Pan wszelkiego czasu i historii, Pan Stwórca człowieka, błogosławi i umacnia, bo ojczyzna jest piękna i silna człowiekiem. Więc miejmy odwagę być piękni i silni i wierni. Amen.